Czy walka o ochronę środowiska to rzucanie się z motyką na słońce? Czy jesteśmy w lesie, czy jednak wychodzimy na prostą? Proszę Państwa, ochrona środowiska, walka z ociepleniem klimatycznym to są zasadnicze tematy dnia dzisiejszego, ale tego wszystkiego nie załatwimy bez przestrzegania prawa, więc i praworządność. I w tym celu jako Renew Europe i Polska 2050 organizujemy konferencję w najbliższą sobotę, 20 stycznia w Krakowie. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Proszę przyjechać. Będziemy rozmawiać z politykami, wiceminister Mikołaj Dorożała, Michał Kobosko, przewodniczący Komisji do Spraw Unii Europejskiej. Będą z nami moje koleżanki polityczki z Parlamentu Europejskiego, Catherine Chabaud, która jest francuską żeglarką i sama pływa po oceanach, Katalin Cseh, która walczy z Orbanem na Węgrzech. Przyjeżdżają specjalnie, żeby się z Państwem spotkać. Będą działacze społeczni, eksperci, po to, żebyśmy porozmawiali o tym, co dla nas najważniejsze. Jestem pewna, że przy Państwa udziale nasze proponowane rozwiązania będą lepsze. A ci, których nasza sala nie pomieści, zaproszeni są do śledzenia nas online.